Witam, witam, witam. W dzisiejszym odcinku, w którym odchodzimy od zawodowego M M A. Było ostatnio troszkę więcej zawodowego, U F C, K S W, ale teraz mamy Fame dwadzieścia dwa Ultimate na Stadionie Narodowym. No, nie powiedziałbym nigdy, że Fame zawita na ten narodowy koniec końców, ale jak widać zawitał, więc mamy dość sporą niespodziankę. Yy, od razu mówię, poczekajcie, wytypujemy sobie jeden główny kupon i damy sobie później jeden kupon, yy, wytypu-, wytypując z każdego pojedynku po jednym zdarzeniu, że tak powiem, bo z niektórych nie będziemy typować po prostu, e, zwycięzcy, że tak po-, e, no, że, że po prostu zwycięzcy, tylko każde zdarzenie. A przejdźmy sobie do kuponu głównego i zaczniemy od Piotr Szeli, Szeliga, Maksymilian Wiewiór, Wiewiórka. Jest to walka, no już widzę kursy, które chcę obstawić, spadły, także ludzie myślą podobnie, widzę, niektórzy. Jest to walka, która się odbywa w klatce rzymskiej, jedna minuta po pięć minut, yy, jedna runda po pięć minut, także tutaj jest full M M A. Szeliga pokazał, jak on jest dysponowany, nie trenuje u trenera Mirka, yy, trenuje jakiegoś w ogóle chłopa, ktoś w ogóle mówił, że na siłowni tylko trenuje, a jeżeli nie trenuje u trenera Mirka, u trenera Mirka, yy, no zbyt harty do pracy to Szeliga nie jest, z tego co wszyscy mówią, wręcz przeciwnie. Yy, na, nie chciało mu się do, też do trenera przychodzić, trenować tak średnio, yy, duży, dużo C S K, także ja tutaj obstawię sobie, że walka nie skończy się, yy, na punkty, bo Wiewiór to jest przez K O T K poddanie dwa pięćdziesiąt, lepiej obstawić dwa dwadzieścia pięć, jeżeli ktoś tak myśli, a ja tak myślę, walka nie skończy się na punkty. Yy, wydaje mi się, że Wiewiór podda, udusi, yy, Szeligę, będzie wejście za plecy i będzie do widzenia. Tyle będzie, tyle, tyle w temacie. Pasza Biceps kontra Diablo. I tutaj już pospadały, kurwa. No niedobrze, niedobrze. No ja uważam niestety, że pas, Pasza nadzieje, na, nadzieje się, yy, no na tak wytwo-, yy, na tak dobrego pięściarza, którym kiedyś był Diablo. W sumie cały czas jest niezły, teoretycznie, ale, y, na tak dobrego pięściarza to Pasza się w końcu nadzieje, tym bardziej, że będzie zmęczenie się mocno wkradało. Y, Diablo też będzie przygotowany, że, że Pasza raczej mu w stójce krzywdy wielkiej nie zrobi i będzie miał ten podbródkowy przyszykowany na w, y, w razie czego na zejście, więc no nie ma opcji, że tutaj będzie full time. jeden czterdzieści niestety, było jeden osiem. Eee, no niestety, jeden czterdzieści. Kurwa, późno nagrywam te odcinki, powinienem nagrywać je szybciej, tak szczerze. Eee, ale no jak widać, jak widać niestety wyszło jak wyszło. Stormin Norman Park kontra e, Tyburski. To chciałem zobaczyć, bo tej walki nawet nie sprawdzałem. E, o Jezu, jeden piętnaście, jeden czterdzieści.
Idź pan, chuj. Gonciarz, Gimper, Grek y, kontra Tazy, Linki Master, Karolina Owczarz. Jezu, jeden osiemnaście, tragedia. Dobra. Amadeusz Ferrari Roślik kontra Kamil Łaszczyk. jeden czterdzieści pięć Ferrari, dwa trzydzieści dwa Łaszczyk. Łaszczyk tę walkę już przegrał i tu nawet nie ma, nie ma dużej dyskusji na ten temat, bo Łaszczyk... Jeszcze nie widziałem, żeby jakiś sportowiec, który chce iść yy, wygrać pojedynek, kogoś zmieść dosłownie z planszy, to on nie mówi, że on się idzie bawić, on to generalnie wygrał ostatnio, teraz to on idzie zarobić. No gościu już przegrał i Ferrari też rzeczywiście zaczął trenować. E, trener Mirek pokaże mu, mi się wydaje, co ma robić wszystko. Jeżeli będzie się słuchał, to to jest walka ze spokojem do wygrania. Zresztą ostatnią, że on przegrał, to to jest jakaś kurwa kompletna głupota, nie zrobić tlenu, żeby mieć tlen na głupie kurwa dziewięć minut i półtorej minuty rund przerw. No śmiech na sali, śmiech, jeszcze raz śmiech na sali. Więc tutaj Amadeusz Ferrari, Roślik jeden czterdzieści pięć kurs. Coś jeszcze tutaj trzeba doładować. Coś jeszcze tutaj trzeba doładować. Alan z Tańculą to tego, tego sobie nie będziemy, tego sobie nie będziemy typować, że przed czasem bądź na punkty. Ale za to Grek kontra... A, też widzę, ktoś myśli podobnie. Grek kontra Tazy. Tazy wleci od, od, w niego od razu, to jest bardziej niż pewne. Także ja sobie tutaj, bo to, to klatka rzymska tutaj, tam nie będzie w ogóle na nic miejsca. Więc nie wiem, kto tą walkę wygra, nie mam pojęcia, ale jeden siedem poniżej cztery i pół rundy, kurs siedem, sto złotych tutaj wle-, wleci na to, siedem siedemdziesiąt siedem, siedemset siedemdziesiąt sześć złotych stąd. Sprawdź sobie jeszcze turniej, bo ja też mam swoich trzech faworytów do wygrania turnieju i zaraz wam o nich powiem. Moim pierwszym faworytem, to znaczy główny zwycięzca do turnieju mianowany, to ja uważam, że nie ma opcji, że Grek wygra turniej, nie ma takiej szansy. Tak naprawdę bił się z Maślanką, który potrenował troszkę i później wygrał z Szeligą. No kurwa, no z Szeligą tak dysponowanym, który nie miał do zaoferowania nic. O dosłownie kurwa Szeliga nie miał nic oprócz tego swojego zamachowego prawego. Także ja uważam, że Grek nie wygra, ma swoich trzech faworytów. Pierwszym z nim jest ten oto zawodnik, czyli Piotr Tyburski, drugim jest Wiewiór. Yy, kolejny zawodnik i ostatni, którego mam w faworytach, to nie jest Alan Kwieciński. Uważam, że Alan nie wygra tego turnieju, ale za to jest Zadyma. Yy, wydaje mi się, że Zadyma bardzo mocno szlifuje te, te zapasy yy, i naprawdę będzie wyglądał nieźle. Jeżeli przejdzie Tyboriego, to, to będzie bardzo, bardzo ciekawie. Yy, no albo Wiewiór, albo Zadyma, jak dla mnie to są zwycięzcy. No albo, yy, albo właśnie tak powiedziałem Tybori, to są zwycięzcy e, turnieju, według mnie bynajmniej. A teraz przejdźmy sobie do typowania całej karty, tak jak powiedziałem. Także zaczynamy. Don Kasjo kontra Góral.
Bez dwóch zdań. Minimalny kurs w ogóle jest, o. Eee, Pasza Biceps kontra Diablo. No ja uważam, że wygra Diablo tą walkę jeden dwadzieścia sześć. Kieras kontra Crazy. Kieras wydaje się, że robi dobrą formę e, na Crazy'ego. Będzie to, będzie to ciekawa walka, nie ma o czym mówić. E, tylko ja bym nie był taki przekonany, że ta walka będzie na pełnym dystansie, tak szczerze. Wydaje mi się, że może się to skończyć na pół, yy, że może się to skończyć przed czasem. Ale no, yy, Dawid Załęcki bije bardzo mocno i to, to, to jest pewne. Kieras jeszcze nie miał swojego debiutu w oktagonie. Ja bym się nie zdziwił, jakby yy, Załęcki jeden dziewięćdziesiąt pięć jest, że przed czasem, no właśnie. Jakby, żeby wygrał przed czasem, ja sobie dam na Crazy'ego w tej waleczce. Szeli kontra Wiewiór. No a tutaj niespodzianki żadnej nie przewiduję, czyli Wiewiór. E, dalej Kwieciński kontra Tańcula. I to będzie bardzo ciekawa waleczka, bo Alan naprawdę rzadko, rzadko dźwiga ciężar emocjonalny w oktagonie. I wydaje mi się, że tutaj może go nie dźwignąć. Ale damy na full time. Tańcula go raczej przed czasem nie skończy. Wydaje mi się, że Tańcula może to wygrać na punkty. trzy siedemdziesiąt pięć. Zawsze warto zaryzykować, jakby ktoś podzielał moje zdanie. E, Tybori kontra e, Zadyma. No i to będzie bardzo ciekawe. No jeden trzydzieści trzy na full time. Kurwa, to jest takie... Zostawimy to sobie na koniec. Na ostatni, na ostatniaka zostawimy. E, Filip Bątkowski kon... jeden zero trzy. Ja pierdolę. Kurs jeden zero trzy. To jest boks małe czy boks duże? Ja muszę sprawdzić, yy, czy to jest boks mały, czy boks dużych. Gdzie oni są? A, dobra. Boks małe rękawice. No to Wrzosek tutaj może znokautować Bątkowskiego, tak szczerze. Oj, to bym się nie zdziwił. Co? Tyburski ze Storminą są w prelimsach? No to jestem w ciężkim szoku, że dali taką waleczkę. Szapoba. Może się to skończyć szybciej. No Wrzosek, no ale... jeden zero trzy. Kurwa, to bez sensu na jakąś kontuzję się jeszcze narażać, więc taki kurs to nawet nie stawiajcie, bo to sensu najmniejszego nie ma. Eee, full time nie ma chuja. Nie ma szans. No przecież ostatnio to jest M M A.
To go Stormi powinien skręcić. No nie ma szans, że to będzie pełen dystans. Eee, to nie, nie będziemy tego stawiać za stówkę, od razu mówię. Mm, Gimper kontra Gonciarz. Gimper miał dwie walki zakończone na punkty, ale ruszał bardzo mocno, bardzo mocno ruszał, zawsze w jednej i w drugiej. Eee, czy Gonciarz wytrzyma presję? Wątpię. Wątpię, dlatego damy na poniżej. Mm, Grek kontra Tazy. To, to już dawaliśmy w tamtym poprzednim, że nie będzie pełnego dystansu. Linki Master kontra Karolina Owczarz. No mi się wydaje, że może to wygra ze spokojem e, Linkiewicz, ale no full time idzie. Stricte idziemy full time. I Szczurek kontra Ferrari. Pełen dystans, tak lub nie. No bardzo kusi, bardzo kusi, bo kurs fenomenalny i chyba w to pójdziemy. E, poddanie albo ubicie w parterze. Nie powinien wypuścić Łaszczyka z tego parteru. Wydaje mi się, że skończy to Ferrari przed czasem. No ale musi w końcu mądrze zawalczyć. Tylko w co ja wierzę, kurwa, że on mądrze zawalczy. No to takie wiecie, nie? I co my zostawiliśmy zadymę chyba z Piotrem Tyburskim. Bardzo mała przestrzeń klatki rzymskiej, bardzo mała przestrzeń. E, ale zostawimy to sobie. Za dwadzieścia złotych mamy do wygrania sześćset. Przesunę wam kamerkę, żebyście widzieli wszystko. E, także kamerkę przesunęliśmy na lewaka i mamy za dwie dyszki coś takiego. Dwa kuponiki. Zapraszam bardzo serdecznie na live'a, który odbędzie się w sobotę z dużą ekipą. Tutaj będziemy oglądać całe Fame M M A. E, także serdecznie zapraszam. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i na razie cześć.